No chodź tu, ty cholero jasna. Bo chcę wam pokazać, wiecie, że oni się boją tego ognia. No kurczę, nie. Dobra, jeszcze znaczy zapiszę, bo jeszcze się podpalę, kurde. <gasps> No wiedziałem! Kurde, dobrze, że zapisałem. Dobra, nieważne. A jak to się tam teraz szło? Aha, chyba tutaj, czy nie? Kurde, teraz nie pamiętam jak... Ej, no sorry, kurde, jak tam się szło? Tutaj? Nie, tutaj? Nie, no kurde, tutaj się szło, nie? Nie, bo już naprawdę teraz wiecie co, mam jakieś zwątpienie wielkie. Nie, no tutaj się szło. No tak, tak, tak. Bo musimy teraz użyć tego serca, tego pana serduszką. No i tak jakby będzie to koniec planszy. W tym miejscu, w którym wam pokazywałem, musimy użyć. Przepraszam, odbiło mi się. <clears throat> Mam nadzieję, że nie słyszeliście. W ogóle szkoda, że Lara tutaj tak trochę nie moknie, no ale dobra. Nie czepiajmy się szczegółów. <clears throat> Szczegółów. Tak, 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 tutaj, dobra. Kurde, znowu mi noga ścierpła, bo ja oczywiście, wiecie, siedzę noga na nogę, w sensie taki, wiecie, że mam tak jakby pod kątem prostym jedną nogę, a druga tak jakby normalnie, no ojeju, no nieważne, wiadomo, nie tak jak kobiety, tylko wiadomo, w ten inny sposób, ja tak uwielbiam siedzieć, to jest mój ulubiony sposób siedzenia. Tak, on robił takie dźwięki fajne. No i puszyściaki wychodzą z grobowców. No i mi czasem noga właśnie tak ścierpnie. Zwłaszcza jak nagrywam. Tak, puszyściaki tutaj wychodzą. No ogólnie nie rozumiem tego, po co one tutaj wychodzą, jak tak na dobrą sprawę to już jest koniec planszy. Dobra, tutaj. Dzień dobry, puszyściaki. Ale patrzcie, jakie cholery. Dobra. Dobra, no i sobie tutaj idziemy spokojnie i właściwie koniec to już jest planszy. Tak, jak widzicie, nieważne, że puszyściaki idą i mogą Larze, kurde, wyrwać pół dupy. Ona wszystko na spokojnie robi, przesuwa. One się, nie wiem, czy widzicie, tam biją. O, i widzicie? Tak, one się boją tego, nie wiem czemu, je to zabija. Ciekawi mnie to czemu. Dziwne to jest. No ale... Zagadki Tomb Raidera. Może kiedyś sobie poczytam, nie wiem, na Stella, na stronie Stelli, tam myślę, że jest wszystko wytłumaczone. Zaspokoi to moją ciekawość.
Dobra, one sobie już idą stąd, one się boją Larę, kto by się nie bał. Nie, to jest jeszcze ta sama plansza, dobra. No i sobie idziemy tutaj. Tak, ładnie. No, Lara, idź, proszę cię. Tak, tutaj. Jak to jakieś fajne bluszcze zielone są. I co tutaj jest? Już teraz nie pamiętam. Już chyba za chwilę koniec planszy, nie? Dziwne. Nie, no ale za chwilę koniec. Dobra, zapisik. Aha, nasz status apteczkowy. Tak. Bo właściwie nic tutaj jeszcze innego nie mamy. No i właściwie nie będziemy mieć, no ale dobra, nieważne. Aha, tutaj, dobra. No jak poznajecie, to jest tak jakby początek sam. Tak ja się tutaj męczyłem. Początek planszy. Jakby Lara tutaj nie mogła inaczej przejść, no ale dobra, nieważne. Do górki. Dobra, do górki Lara, no. Tak, o, i tu już jest właściwie koniec planszy. Tak, widzicie, tam jakieś ściany są. Nie, nie load, tylko save. Tak, i tu już jest koniec. Tak, no ja sobie tutaj zapiszę. Widzicie, nawet muzyka się zmieniła. I teraz będzie to plansza Labyrinth, czyli labirynt. Ale co ciekawe, w języku angielskim częściej niż tej wersji, no, używa się słowa maze. No ale dobra, to jest nieważne. Ja tutaj zakończę let's playa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam do komentowania, do komentowania, cesarzowania, subskrybowania. Coś nie wiem z tym ocenianiem, jakoś mi się wróciło, ale jest cesarzowanie, żeby nie było. No i co? Pozdrawiam wszystkich. No i dzięki za oglądanie i cześć! Gdzie jest F12? Dobra, cześć!